Witamy, dzisiaj jestem z kolegą. Zaczynamy łowy, pierwsze w tym roku łowy terenowe. Przed chwilą mieliśmy wyładowanie, prawdopodobnie wyładowanie międzychmurowe, ale popatrzcie, kurde blade, jakie niebo dzisiaj mamy. No po prostu zarąbiście. Początek sezonu wymiata, zobaczymy, jak będzie dalej. Generalnie. Czekamy, aż zacznie strzelać, pod warunkiem, że zacznie strzelać. Możecie zadawać pytania i tereny dzisiaj generalnie. Grzmi.
Lekko.
No i mamy pierwszą w tym roku burzałę. <laughs> Ale fajnie. Początek sezonu. Wdechę. Piszcie w komentarzach.
Blokujemy jakość i o.
Pociąg prawdopodobnie jechał na Chojnice albo z Chojnic. I grzmi. No i mamy pierwsze, i mamy pierwszą w tym roku burzę. <coughs> Tylko piszcie gdzie. Piszcie, czy u was też jest burza, czy nie, bo u nas mamy prawdopodobnie pierwszą w tym roku terenową burzę. Południe, widok na południe i wschód. A mamy też widok na północ stąd, północny zachód. Strzelił. Ej, piorun walnął.
Dobra.